Jak kupić dobrą kawę? Już wyjaśniam. Jeżeli kupujesz kawę w markecie, kupujesz najprawdopodobniej takie kiepskiej jakości stare ziarna. Świecące się od tłuszczu, mocno wypalone, yy, zawierające dużo defektów, ziaren połamanych, pustych w środku, yy, ziarenka przebarwione, świadczą o tym, że są ziarenka nierozwinięte. Taka kawa nie smakuje dobrze, będzie smakowała spalenizną, nie będzie okrągłego, bogatego smaku. Dla porównania dorodna arabika peruwiańska, przyzwoite, zdrowe ziarno, ładnie wypalone, nie za mocno, dzięki temu ta kawa będzie miała dużo smaku, ale przede wszystkim nie ma defektów, nie ma ziaren uszkodzonych, połamanych i tym podobnych historii. Także jeżeli kupujesz kawę w sklepie, płacisz czterdzieści złotych za kilogram, kupujesz coś takiego. Jeżeli przychodzisz do rzemieślniczej palarni, kupujesz coś takiego.
Jeżeli Ty też widzisz tę różnicę i chcesz pić lepszą kawę z kodem rabatowym Lubię Kawę, kupuj taniej minus piętnaście procent na Gdyńska Palarnia Kawy.